Mam na imię Dariusz, nazywam się Nowak. Lat mam za dużo, bo 46. Kiedy zaczęły wypadać włosy? Wydaje mi się, że na studiach w wieku 38-39 lat już zauważyłem, że pewne ubytki już zaczynają się pojawiać na głowie. Wydaje mi się, że proces łysienia nie jest takim procesem zauważalnym od razu. To są jeden włos, drugi, trzeci, czwarty. Nagle człowiek po 5 latach budzi się i stwierdza, że tych włosów jest zbyt mało. No i u mnie przede wszystkim to były zakola, podejrzewam jak w 80% mężczyzn. A o mikropigmentacji dowiedziałem się z internetu, od wujka Google. I po prostu stwierdziłem, że trzeba spróbować. Pierwszy kontakt to był kontakt telefoniczny. Umówiłem się na pierwszą wizytę. Po pierwszej wizycie tutaj Państwo mnie uświadomili, że nie będzie to raz, tylko będą to 3 razy. Za pierwszym razem było jakby rozpoznanie problemu. Jakby taki schemat na głowie był że tak zrobiony. Drugi to było uzupełnianie, a trzecie to już było takie jak kropka nad i. Znaczy na pewno pierwsza doba po zabiegu na pewno jest pewne zaczerwienienie. Akurat w moim przypadku nie było to zbyt dużo. Z tym, że zabieg miałem robiony w piątek, sobota, niedziela, w poniedziałek już nie było nic widać, czy cokolwiek było robione na tej głowie. Jakie emocje towarzyszyły przy zabiegu? No na pewno były to lekkie nakłucia, z tym, że to nie są jakieś rany lub odczucia, nie wiem, wielkiego bólu. W sumie wszystko odbyło się w fajnym towarzystwie, w fajnej atmosferze, przy włączonym telewizorze, więc człowiek nie odczuwa, że był jakikolwiek zabieg robiony. Wydaje mi się, że jak już ktoś podejmuje się takiego zabiegu, to raczej liczy na to, że będzie to wyglądało naturalnie. No i chodziło mi o odtworzenie jakby fryzury, może w cudzysłowie, ale takiej linii włosów, jakie były przed etapem łysienia. Znaczy odczucia na pewno były takie, że no tak jakbym się cofnął w czasie, a odczucia, znaczy otoczenia raczej nie zauważyło nawet, że coś się zmieniło. Tak, w każdym razie może było na tyle taktowne, że nie zwróciło mi uwagi na ten fakt. Po zabiegu jestem już około roku. A jak dbam? No przede wszystkim po samym zabiegu zakupiłem krem do tatuaży i po goleniu włosów przez jakiś okres czasu ten krem wcierałem w głowę. Obcinam Co 2-3 dni, w moim przypadku akurat golenie tych włosów głowy codziennie nie jest aż tak konieczne. Dlatego wybrałem klinikę SMP w Poznaniu, dlatego że po pierwszej wizycie dostałem właśnie tutaj zdjęcia osób, które wykonywały już te zabiegi przede mną i stwierdziłem, że te zabiegi są wykonane bardzo dobrze, dlatego zdecydowałem się na ten zabieg tutaj właśnie. Czy drugi raz zdecydowałbym się na zabieg? Tak, na pewno tak. Wydaje mi się, że koszta związane z jakimikolwiek przeszczepami włosów nie są adekwatne do tej ceny, która jest tutaj oferowana za mikropigmentację głowy. Czy mężczyznom, którzy mają w tej materii jakiś kompleks, proponowałbym wziąć świnkę i co miesiąc 20 zł odkładać i po jakimś okresie czasu zadzwonić tutaj, przyjść i zrobić.